Marcin, za nami mecz zaległy z Puszczą Niepołomice i tak naprawdę najwięcej, co o tym meczu można powiedzieć, to to, że się odbył i dopisujemy jeden punkt po bezbramkowym remisie.
No na pewno tak, szkoda gdzieś tam, że remisujemy, bo przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo. Ale czasami jak gdzieś tam nie można wygrać, to też nie można tego meczu przegrać i dopisujemy sobie jeden punkt w tabeli i teraz gdzieś tam już skupiamy się na meczu z GKS-em Tychy.
Tak naprawdę trudno coś więcej mówić o tym meczu, bo zarówno jeden, jak i drugi zespół nie stworzył sobie chyba ani jednej klarownej sytuacji. Dużo walki w środku pola, na pewno dla was męczące spotkanie, natomiast no takiej dla kibiców otoczki to za dużej dzisiaj nie było.
No na pewno gdzieś tam, tak mówię, ciężko teraz na gorąco gdzieś tam coś powiedzieć. Nie chcę tu zwalać na boisko, bo dla obu drużyn było takie samo, ale na pewno gdzieś tam przy naszym stylu gry trochę nam to przeszkadzało. No szkoda, że remisujemy, ale tak jak mówię, no teraz już nie możemy o tym meczu długo myśleć, bo mamy teraz bardzo ważny mecz z GKS-em Tychy i na tym się teraz musimy skupić.
Więc nie pozostaje nam nic innego jak teraz regeneracja, odpoczynek i solidne przygotowanie do kolejnego meczu, który zagramy w Niecieczy.
Dokładnie tak, teraz idziemy szybko jeszcze do klubu zrobić dobrą odnowę i od jutra już jest plan GKS Tychy.